Pierwsze weto Nawrockiego. Co zablokował prezydent i jak to wpłynie na życie Polaków? W Rosji szykuje się bunt. Mieszkańcy okupowanych terenów gotowi powstać przeciwko Kremlowi. Tusk kontra ZUS. Kto zwycięży? I jakie zmiany dotkną Polaków teraz? Obejrzyjcie do końca. To trzeba wiedzieć obok Sejmu. Kto nie wejdzie do parlamentu? Kto stracił swoje głosy wyborcze i musi pożegnać się z wielką polityką? O tym wszystkim i nie tylko w wiadomościach z dnia dzisiejszego na kanale dwadzieścia cztery Polska. Nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. Pierwsze polityczne trzęsienie ziemi w Pałacu Prezydenckim. Karol Nawrocki sięgnął po weto i zatrzymał nowelizację tak zwanej ustawy wiatrakowej. To jego pierwszy taki ruch i od razu uderza w jedną z kluczowych obietnic rządu Tuska. Projekt miał otworzyć drogę do inwestycji w energetykę wiatrową na lądzie, znosząc kontrowersyjną zasadę dziesięć H i skracając minimalną odległość wiatraków od zabudowań do pięciuset metrów. W pakiecie znalazła się też poprawka o przedłużeniu zamrożenia cen energii elektrycznej dla gospodarstw domowych do końca przyszłego roku.
Ta ustawa dotyczy, drodzy Państwo, wiatraków, a nie obniżenia cen energii elektrycznej. Aby obniżyć ceny energii elektrycznej, musimy zrezygnować z tego, co wpływa najbardziej na ceny energii elektrycznej, a więc na E T S. Musimy odchodzić od Zielonego Ładu i próba konstrukcji medialnej i konstrukcji publicznej, że za sprawą wiatraków i w ogóle całego komponentu odnawialnych źródeł energii uda się obniżyć ceny energii elektrycznej, jest złym założeniem. Natomiast w tej ustawie nie to najbardziej mnie zaniepokoiło, ale fakt, że wiele ludzi w całej Polsce, wiele gospodarstw rolnych, domowych, wielu społeczników przeciwko tej ustawie protestowało. To rzecz oczywista i emocja oczywista, że ludzie nie chcą mieć przy swoich gospodarstwach domowych stupięćdziesięciometrowych wiatraków.
Prezydent powiedział nie całej ustawie. Decyzja Nawrockiego to mocny sygnał polityczny. Obaj, on i poprzednik Andrzej Duda, od dawna byli sceptyczni wobec liberalizacji zasad budowy wiatraków. Teraz ich niechęć znalazła finał w pierwszym wecie nowej głowy państwa. Donald Tusk ostro o wecie Karola Nawrockiego. Premier stwierdził, że decyzja prezydenta oznacza jedno – droższy prąd dla wszystkich Polaków. I to nie tylko dziś, ale także w przyszłości.
Zła wola albo koszmarna niekompetencja prezydenta Nawrockiego. Niewykluczone, że jedno i drugie. Jego weto oznacza droższy prąd dla wszystkich Polaków, dziś i w przyszłości. Pierwsze egzaminy z dyplomacji i energetyki oblane. Zapłacą wszyscy.
Donald Tusk, prezes Rady Ministrów.
Przypomnijmy, że dokument nie tylko liberalizował przepisy dotyczące budowy turbin na lądzie, ale też gwarantował zamrożenie cen energii elektrycznej dla gospodarstw domowych do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To oznacza, że rząd będzie musiał na szybko szukać innej ścieżki, by przedłużyć tarczę na ceny prądu. Energetyka wiatrowa zaś ponownie trafia do zamrażarki. Pierwsze weto nowego prezydenta od razu stało się przedmiotem politycznej wojny o rachunki Polaków. Polityczna bomba. Rząd Donalda Tuska może wycofać się z jednej ze swoich sztandarowych obietnic wyborczych. Chodzi o pomysł, by ZUS płacił zasiłek chorobowy już od pierwszego dnia zwolnienia lekarskiego. Projekt ustawy jest gotowy, ale utknął na Komitecie Ekonomicznym Rady Ministrów. Powód? Dwie rzeczy. Gigantyczne koszty i strach przed nadużyciami. Według wyliczeń wiceministra Sebastiana Gajewskiego reforma kosztowałaby nawet trzynaście czternaście miliardów złotych rocznie. To uderzyłoby w i tak deficytowy fundusz chorobowy. W dodatku rząd obawia się, że firmy mogłyby kombinować. W trudniejszych momentach wysyłałyby pracowników na L cztery, które finansowałby ZUS. Eksperci ostrzegają, wymagałoby to twardej kontroli zwolnień, a podobne rozwiązania w Europie praktycznie nie istnieją. Działa tylko na Cyprze i to też jest argumentem za tym, by projekt odłożyć do szuflady. Czy to oznacza definitywny koniec wyborczej obietnicy Tuska? Na razie wygląda na to, że tak. Szokujące słowa w telewizji na żywo. Europoseł K O Michał Szczerba, komentując wstrzymanie przyjęć na oddział onkologiczny w Koninie, poradził pacjentom: niech natychmiast znajdą inną placówkę w województwie wielkopolskim. Jego wypowiedź padła w programie Debata Gozdyry i momentalnie wywołała burzę. Prowadząca nie kryła zdumienia. Ja nie wierzę, że pan to mówi, odpowiedziała.
Ja nie wierzę, że pan, ja nie wierzę, że pan to mówi.
Przyjąć. Tak, no nie.
Znaczy, ja nie wierzę, że pan to mówi. Panie
Chyba pan
Ale,
pośle, wie pan co, ja się rzadko unoszę.
żartuje.
Ja nie wierzę, że pan to mówi, ponieważ szpitale onkologiczne, specjalistyczne, one nie są...
ale to chce pani tam pojechać?
No chyba pan żartuje, no bez bezczelna uwaga.
Znaczy, nie no, przepraszam, znaczy ja, ja po prostu mówię o tym, co przeczytałem przed chwilą, tak? Że informuję wojewódzki szpital, wojewódzki szpital onkologiczny, którym kieruje profesor Murawa,
Tak, pojedziemy, poje, tak, pojedziemy tam, pojedziemy do Konina, do tego szpitala po to, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć, jaka jest
Panie pośle,
yy,
tam sytuacja.
pan powinien przeprosić panią redaktor.
deklaruje. Niech pani przeprasza, kogo pani chce.
Znaczy mieszkańców Konina i tego powiatu.
Ja, ja po prostu informuję o tym, że są szpitale na, na terenie...
Bo to są, wychodzi na to, że to są pacjenci drugiej kategorii.
Nie, nie ma żadnych szpitali.
Nie przyjmiemy was do szpitala i sorry, cześć.
Niech pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Znaczy, bo akurat mam w sprawach onkologicznych mam bardzo os- osobiste i rodzinne doświadczenia i wiem, jak wygląda leczenie onkologiczne w Polsce.
Każdy ma, panie pośle, każdy ma. Panie pośle, każdy ma kogoś, kto umarł, choruje albo sam choruje.
Ka- każ, każdy, każdy...
Niech pan przestanie, błagam pana.
Szczerba bronił się, powołując na własne rodzinne doświadczenia z chorobą nowotworową, ale emocje w studiu tylko narastały. Gozdyra podsumowała gorzko. Słyszą państwo, niech natychmiast znajdzie ten, kto został odesłany.
Więc no nic, no Bardzo ubolewam, że takie słowa padły z ust pana posła. Szukajmy rozwiązań, ale to jest zadanie nowej pani minister, która pochodzi z mojego okręgu wyborczego, która była dyrektorem sieci szpitali wojewódzkich i niestety te szpitale były zamykane, niektóre oddziały były zamykane. Mam nadzieję, że tutaj pani minister zmieni sposób działania.
W tle sporu dramat pacjentów, szpital w Koninie wstrzymał przyjęcia, bo N F Z nie wypłacił środków za drugi kwartał. Polska polityka w ogniu. Najnowszy sondaż preferencji partyjnych od United Surveys dla Wirtualnej Polski wywraca stolik. Koalicja Obywatelska Donalda Tuska wraca na szczyt i zostawia PiS za plecami, a partia Grzegorza Brauna notuje spektakularny zjazd. K O zdobywa dziś dwadzieścia osiem i jedną dziesiątą procent poparcia, notując skok o ponad dwa punkty procentowe w porównaniu z końcem lipca. PiS tymczasem spada do dwudziestu siedmiu i czterech dziesiątych procent i choć różnica jest minimalna, to symbolicznie Tusk wyprzedza Kaczyńskiego. Na trzecim miejscu pewnie siedzi Konfederacja, siedemnaście i trzy dziesiąte procent, praktycznie bez zmian. Do Sejmu weszłaby jeszcze tylko Lewica z wynikiem pięć i pół procent. Katastrofa dla P S L i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Obie partie wylatują z gry. Ludowcy dostają trzy i sześć dziesiątych procent, a ugrupowanie Szymona Hołowni zaledwie dwa i sześć dziesiątych procent, poniżej progu wyborczego i nawet subwencyjnego. Największy dramat? Grzegorz Braun i jego Konfederacja Korony Polskiej. Zjazd aż o dwa i trzy dziesiąte punktu procentowego, poparcie spada do trzech i jednej dziesiątej procent. Jeszcze miesiąc temu byli nad kreską, dziś są poza Sejmem. W przeliczeniu na mandaty K O mogłaby liczyć na sto siedemdziesiąt cztery miejsca, PiS na sto sześćdziesiąt dziewięć, Konfederacja na dziewięćdziesiąt dziewięć, a Lewica na osiemnaście. Klucz do władzy? Konfederacja. Zarówno koalicja K O Konfederacja dwieście siedemdziesiąt trzy mandaty, jak i PiS Konfederacja dwieście sześćdziesiąt osiem dawałyby stabilną większość. Sondaż przeprowadzono w dniach trzynastego szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na reprezentatywnej próbie tysiąca osób. Wyniki jasno pokazują, polska scena polityczna jest na ostrym zakręcie, a jesień zapowiada się wyjątkowo gorąco. Kolaps wodny na okupowanych terenach wymyka się spod kontroli. Po Donbasie katastrofa dotarła także do okupowanego Melitopola. Rzeka Mołoczna dosłownie znika na oczach mieszkańców. Zamiast nurtu cuchnące bagno. Winna jest nie tylko wysadzona zapora w Kachowce, ale też barbarzyńskie działania okupacyjnych władz. Koparkami zablokowali bieg rzeki, zamieniając ją w śmierdzącą kałużę.
Efekt? Masowe braki w dostawach wody i fala skarg. Pod presją gniewu ludności kolaboranci musieli przyznać problem. Odpowiedzieli jedynie rutynowymi obietnicami szybkiego usunięcia przerw w dostawach. Jak? Tego nie zdradzili. Wody brak, rozwiązań brak, ale flagi Federacji Rosyjskiej na Dzień Flagi rozwieszają.
Zwróćcie na nas uwagę, jeśli jutro nie będziemy mieli wody. Mówimy to nie bezpodstawnie. Nie, jutro od razu wyjeżdżamy, jedziemy do Rostowa, jeżdżą autobusy na własny koszt i tak samo się zbierzemy i będziemy jechać do Putina. Niech on zobaczy, bo wszyscy pięknie mówią, wszystko tłumaczą, a nikt nic nie robi, to wszystko. Do widzenia, wszystkiego dobrego.
To kolejne dowody, że dla okupantów ważniejsza jest propaganda niż życie ludzi na zagrabionych ziemiach. Pytanie tylko, czy gniew mieszkańców, którzy już grożą marszem na wzór Prigożyna, przerodzi się w coś więcej? Imane Khelif, złota medalistka olimpijska z Paryża i jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci ostatnich igrzysk, zawiesiła karierę. Algierka, która podczas turnieju była nieustannie atakowana i kwestionowana ze względu na swoją płeć, po igrzyskach praktycznie zniknęła z ringu. Jej menedżer przyznał, że po krótkim epizodzie w Singapurze nie udało się podpisać profesjonalnego kontraktu z klubem z Nicei. Trener zawodniczki mówi wprost: w tym momencie zaprzestała wszystkiego. Nie boksuje na poważnie po wszystkim, co wydarzyło się w Paryżu. To rodzi pytanie, czy Khelif w ogóle jeszcze wróci do sportu. Jeśli zdecyduje się na zawodowstwo, ponownie czekają ją testy określające płeć, które już wcześniej wzbudziły gigantyczne emocje. Na igrzyskach w Paryżu Khelif zdobyła złoty medal w kategorii sześćdziesięciu sześciu kilogramów, mimo że wcześniej została zdyskwalifikowana przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Boksu I B A. Podobnie jak Tajwanka Yu Tinglin, mistrzyni w wadze pięćdziesięciu siedmiu kilogramów, nie przeszła testów płci na Mistrzostwach Świata. Decyzja M K O L o dopuszczeniu obu zawodniczek wywołała burzę, która podzieliła całe środowisko sportowe. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.